Cześć widzowie, tutaj jest Cukierkowa Maja. Dzisiaj przedstawię 10 moich ulubionych kart z tego albumu, z kart Pokemon oczywiście. Dzisiaj jestem w takim bardziej ekskluzywnym jakby no jestem w Radiu Płock. Zaczynamy. My. Z tego małego albumu przypominam, jakby ktoś musiał coś pójść, bo pierwsza moja karta ulubiona to jest taki Mumbreon, powinno być Umbreon, ale to firma Pokemon to robi, więc nie mogę się przyczepiać. Kolejna karta to jest i numer 2 to jest Święta Pokemonów. Bardzo mi się podoba, bo jest taki fajny styl użyty do tego. Kolejna karta, numer 3, to jest Sylveon. Taki ładny, no jakby w kawiarni można powiedzieć z babeczkami. Bardzo ładny styl w ogóle. Kolejna karta to jest ten Arceus, czwarta. Bardzo mi się podoba, bo jest taki ładny tło i w ogóle wszystko ładnie, fajnie błyszczy. Kolejna karta to jest taki konik, bo nie wiem, nie umiem przeczytać, jak się nazywa. I to jest chyba już piąta karta. To jest piąta karta, no. I taki mega ładny. To jest promka, więc nie traficie takiej karty nigdzie, tylko w specjalnym zestawie. Więc no, jak chcecie taką kartę, no to lepiej się śpieszcie, bo mogą się wysprzedać. I kolejna karta, ewolucja Vulpixa ognistego. Bardzo mi się podoba, bo bardzo lubię Vulpix i Eevee. I to jest już szósta karta. Bardzo ładna w ogóle. Podoba mi się styl w jakiej jest zrobiona. I kolejne dwie. Numer 7. Tak, myszka taka. Bardzo ładny, no i taki fajny styl wodny, że pod spodem tutaj jak właśnie jakieś jeże wodne, no nazwijmy to jeże wodne, są pod nią, a tutaj ryby i wodne Pokemony, bardzo ładnie zrobiona. I kolejna Dragonite. Bardzo lubię Dragonite też. I naprawdę mi się podoba. Taka fajna. O, i w ogóle to jest ósma karta. Albo już... Tak, ósma karta. Ta, sorry. No nie mogłam szybko, no zapomniałam.
Kolejna karta to jest już dziewiąta. To jest Sylveon. Ładny, naprawdę fajny, że jest taki tęczowy i fajna, bo złota. Bo lubię złoto. Kolejna karta i to jest już nawet dziesiąta, czyli ostatnia na ten odcinek. Dziesiąta. Gardevoir. Śmiesznie to wymawiam w ogóle. Bardzo ładna, błyszcząca. Gardevoir VMAX. Bardzo ładnie ją zrobiłam. No i to jest na tyle w tym odcinku. Zobaczymy się na kolejnym odcinku z kart Pokémon albo z czegoś innego. To pa!